Siema, to jest drugi odcinek od zera do miliona. Jak widzicie, ten niebieski dom w tle jest nasz. Zaraz przyjedzie taksówka. Pojedziemy do restauracji, będziemy tam pracować. Dzisiaj zrobimy jeszcze sobie prawo jazdy. Jak widzicie, taksóweczka już przyjechała. Siadamy. Proszę do restauracji, żeby pan mnie zawiózł. Jedziemy już. Widzimy się po cięciu. Już jak widzicie, jesteśmy na miejscu. Pan powiedział, że jak dzisiaj robimy prawo jazdy, to nie musimy płacić. Da nam taką zniżkę. To idziemy pracować. Tu będziemy pracować, będziemy podawać jedzenie dla ludzi tutaj. Już jak widzicie, jedzie pierwszy klient. Co dla pana? Dwa hamburgery. Dobrze, już idę. Bierzemy sobie. Idziemy panu dać. Proszę bardzo, to dla pana. Już jak widzicie, jedzie drugi klient. Co dla pana? Kola. Dobrze, już idziemy. Bierzemy. Proszę. Proszę, to dla pana. Dziękuję. Do widzenia. Idziemy. Już chyba skończyliśmy dniówkę. To idziemy po pieniądze. Szef mówił, żeby sobie z kasy wziąć 600 dolarów. Jak skończymy, to sobie bierzemy. Mamy już 1500 dolarów. Na prawo jazdy nam starczy. Pójdziemy pieszo na prawo jazdy. Jest tutaj blisko. Już jesteśmy na prawo jazdy. Tutaj się z panem wczoraj umówiłem na dzisiaj, że będziemy zdawać prawo jazdy. Jak zdamy, dajemy 1000. Jak nie zdamy, dajemy 200.
On już tutaj nam wszystko wytłumaczył, wiemy co i jak. Mamy trochę pojeździć. Jak powie, żebyśmy wracali, to wtedy powie, czy zdaliśmy, czy nie. To pojeździmy chwilę. Tutaj pan powiedział, że sobie możemy przycisnąć trochę, że to nie jest droga główna, więc sobie jedziemy, tam jeszcze zaparkujemy.
Co, zdaliśmy, proszę pana? Mówi, że zdaliśmy, że nam gratuluje. To proszę, tu 1000 dolarów. Proszę prawo jazdy. Już mamy prawo jazdy. Co? To siema, idę.